Po upływie szabatu, o świcie pierwszego dnia tygodnia, przyszła Maria Magdalena i druga Maria obejrzeć grób. A oto nastąpiło wielkie trzęsienie ziemi, albowiem anioł pański zstąpił z nieba, podszedł, odsunął kamień i usiadł na nim. Postać jego jaśniała jak błyskawica, a szaty jego były białe jak śnieg. Ze strachu przed nim zadrżeli strażnicy i stali się jakby martwi. Anioł zaś przemówił do niewiast: Wy się nie bójcie, gdyż wiem, że szukacie Jezusa ukrzyżowanego. Nie ma go tu, bo zmartwychwstał, jak zapowiedział. Przyjdźcie, zobaczcie miejsce, gdzie leżał. A idźcie szybko i powiedzcie jego uczniom: powstał z martwych i oto udaje się przed wami do Galilei. Tam go ujrzycie. Oto, co wam powiedziałem. Pośpiesznie więc oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: Witajcie. One podeszły do Niego, objęły Go za nogi i oddały Mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: Nie bójcie się, idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy siostry i bracia, zgromadzeni w waszych domowych kościołach, między innymi w takich okolicznościach, w jakich się obecnie znajdujemy, szczerze i z dumą powtarzam za świętym Franciszkiem, że Pan dał mi braci. Będąc we wspólnocie, zwłaszcza tak dużej jak nasza panewnicka, mimo braku wiernych w świątyni, możemy nadal pięknie i bardzo uroczyście celebrować tę liturgię Wigilii Paschalnej, najważniejszej w całym roku liturgicznym, nazywanej przez świętego Augustyna Mater Omnium Vigiliarum, matką wszystkich Wigilii. Zdaję sobie sprawę, że wielu kapłanów w tak radosnym dniu może być dzisiaj osamotnionych. Podobnie jak i wielu z was, nie mogąc odwiedzać swoich najbliższych, swoich rodziców, dziadków czy dzieci. Dzięki technice i duchowej łączności możemy przynajmniej w ten sposób być razem i możemy się dzielić radością wiary w tej zawirusowanej rzeczywistości, w jakiej przyszło nam w tym roku przeżywać Wielkanoc. Święty Serafin z Sarowa, żyjący na przełomie XVIII i XIX wieku, jeden z najbardziej popularnych świętych Kościoła prawosławnego w Rosji, przez wiele lat przebywał w całkowitej samotności, żyjąc na odludziu w puszczy. Przez ten czas z nikim nie rozmawiał, nawet z zakonnikami, którzy przynosili mu jedzenie. Zachowywał całkowite milczenie. Po wielu latach takiego życia, modlitwy, postu i milczenia, za natchnieniem Bożym powrócił do monasteru, powrócił do wspólnoty. W czasie drogi do klasztoru mijał różnych ludzi, którzy otwierali przed nim swoje serce, prosili go o pomoc, o radę. Święty Serafin do wszystkich kierował jedno zdanie. Moją radością jest Chrystus zmartwychwstały.
To jedno zdanie przywracało ludziom utraconą nadzieję. Spotkanie ze świętym Serafinem, tak bardzo, tak żywo wierzącym w zmartwychwstałego Chrystusa, całkowicie odmieniało życie ludzi, którzy do Niego przychodzili. On dzielił się z innymi swoją radością. Moją radością jest Chrystus zmartwychwstały. Pragnę, aby to przesłanie dotarło do wszystkich serc, zwłaszcza tych zagubionych, zrozpaczonych, zalęknionych, by Chrystus zmartwychwstały był radością każdego z nas. Przypomnijmy sobie tę scenę uczniów idących do Emaus. Byli zniechęceni i rozczarowani, kiedy rozpoznali zmartwychwstałego Jezusa. W jednym momencie wszystko się zmieniło. W jednym momencie odzyskali radość, wiarę, nadzieję, miłość. Szybko wrócili do Jerozolimy i dzielili się tą radością, którą odzyskali, kiedy spotkali się z Jezusem. Wiara w zmartwychwstałego Chrystusa i radość płynąca z tej wiary była tak wielka u katechumenów starożytnego Kościoła, że po przyjęciu w Wigilię Paschalną sakramentów chrztu, bierzmowania i Eucharystii byli gotowi na męczeństwo, które przyjmowali z odwagą i radością. My także dzisiaj podczas tej liturgii usłyszeliśmy wezwanie do radości. W orędziu paschalnym diakon Cyriak wyśpiewał następujące słowa. Weselcie się, zastępy aniołów w niebie. Weselcie się, słudzy Boga. Niech zabrzmią dzwony głoszące zbawienie, gdy tak wielki król odnosi zwycięstwo. Raduj się, ziemio, opromieniona tak niezmiernym blaskiem, bo jesteś wolna od mroku, co świat okrywa. Dzisiaj stajemy się świadkami tego wielkiego wydarzenia. I niezależnie gdzie uczestniczymy w dzisiejszej liturgii, tu w świątyni czy przy odbiornikach w naszych domach, nasze serca niech napełnią się radością, bo Chrystus pokonał śmierć i grzech i otworzył nam bramy wieczności. Nasza radość będzie jeszcze większa, jeżeli będziemy umieli dzielić się tą radością z innymi.
Liturgia Wigilii Paschalnej, co już zostało podkreślone w komentarzach, jest bardzo bogata w symbole i znaki. Od 2017 roku rozważaliśmy kolejno symbolikę światła. Dzisiaj musieliśmy tę część pominąć. Zmartwychwstanie Jezusa to jest właśnie eksplozja światła. Gdzie jest światło, tam jest życie i radość. Chrystus wprowadza nas, wyprowadza nas z ciemności grzechu i śmierci do królestwa wiecznej światłości. 2 lata temu rozważaliśmy symbolikę paschału, świecy, która należy do najważniejszych znaków używanych w liturgii. Właściwie możemy powiedzieć, że towarzyszy nam przez całe chrześcijańskie życie. Przypomina nam także nasze chrześcijańskie powołanie, że my mamy być światłem dla świata. W ubiegłym roku rozważaliśmy symbolikę liturgii Słowa Bożego. Słowo Boże ma moc zmieniać nasze życie. Trzeba sięgać do Pisma Świętego, a zwłaszcza teraz, kiedy jesteśmy w domu i mamy więcej czasu, możemy to czynić. Procesja rezurekcyjna to kolejny symbol dzisiejszej liturgii. Niestety dzisiaj procesji nie będzie. Nie wyjdziemy z radosnym śpiewem na plac bazylikowy z Najświętszym Sakramentem. Procesja jest wyznaniem naszej wiary w zmartwychwstanie Jezusa, w Jego zwycięstwo nad śmiercią i szatanem. Niesiony Najświętszy Sakrament jest ukazaniem światu, że zmartwychwstały Chrystus jest obecny w swoim Kościele, jest obecny pośród nas. Tę obecność Chrystusa symbolizuje także Jego figura i krzyż przyozdobiony czerwoną stułą. Procesja rezurekcyjna przypomina nam także, że jesteśmy powołani, aby być świadkami radości zmartwychwstania. Dzisiaj, po zakończeniu liturgii, po błogosławieństwie, podczas śpiewu Regina Coeli Raduj się nieba królowo, będą biły dzwony, które mimo trudnej sytuacji będą nas i mieszkańców naszej parafii wzywały do wielkanocnej radości. Nasze codzienne życie ma pokazywać, że naprawdę wierzymy w zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. To wydarzenie winno być widzialne w naszych decyzjach i w naszym postępowaniu.
Drodzy bracia i siostry, drodzy współbracia, nasza wiara w zmartwychwstanie weryfikuje się właśnie w trudnych chwilach naszego życia. Na każde cierpienie, niepowodzenie, na obecnie przeżywaną pandemię i wszystkie skutki, które ona przynosi, inne trudności życiowe, mamy patrzeć przez pryzmat zmartwychwstania, czyli przez pryzmat ostatecznego zwycięstwa nad złem i cierpieniem. Zwycięzca śmierci, piekła i szatana prawdziwie wyszedł z grobu i żyje, aby nas nieustannie wspierać. Nigdy nie jesteśmy sami. Zmartwychwstały Chrystus towarzyszy nam przez całe życie. Jest taki anonim zatytułowany Ślady na piasku. Jego autor pisze: we śnie szedłem brzegiem morza z Panem, oglądając na ekranie nieba całą przeszłość mojego życia. Po każdym z minionych dni zostawały na piasku dwa ślady, mój i Pana. Czasem jednak widziałem tylko jeden ślad odciśnięty w najcięższych dniach mojego życia. I rzekłem: Panie, postanowiłem iść za Tobą. Postanowiłem iść z Tobą. Przyrzekłeś być zawsze ze mną. Czemu zatem zostawiłeś mnie samego wtedy, kiedy było mi tak ciężko? Odrzekł Pan: wiesz, synu, że Cię kocham i nigdy Cię nie opuściłem. W te dni, gdy widziałeś jeden tylko ślad, ja niosłem Ciebie na moich ramionach. Nigdy nie jesteśmy sami. Zmartwychwstały Chrystus towarzyszy nam przez całe życie. Niech zmartwychwstały Chrystus kolejny raz przeprowadzi nas ze śmierci do życia. Umiejmy w tym trudnym czasie, jaki przeżywamy, zdobyć się na takie wyznanie, jakiego uczy nas święty Serafin. Moją radością jest Chrystus zmartwychwstały. I trwajmy w tej radości. Amen.